Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na Skarbcu Króla. Dzisiaj Wam pokażę dość ciekawe monety z władcą, który miał ponadczasową fryzurę. Zobaczcie sobie, o co chodzi. Takie piękne monety w dzisiejszym odcinku, cała kolekcja. Także na wstępie chciałbym Państwu powiedzieć, że od dzisiaj można już wspierać mój kanał finansowo. Kto ogląda i kto tam ma możliwość taką, proszę wesprzeć mój kanał niewielką symboliczną kwotą, kto ile tam zmoże dać. Druga sprawa jest taka, że od dzisiaj będę publikował filmy co najmniej 2 razy w tygodniu i proszę w komentarzu do danego filmu napisać, które dni najbardziej Państwu odpowiadają dla oglądania moich filmów i 2 najczęściej wybieranych dni. Ja będę w te dni publikował moje filmy. Najlepiej, gdyby tam była różnica między filmami chociażby tam 2 dni. Będę starał się od dzisiaj nagrywać te filmy systematycznie. Wiem, że to dla mnie będzie ogromnie trudne wyzwanie, ale postaram się dotrzymać słowa i nagrywać dla Was piękne filmy o monetach polskich i z Polską związanych. Kolejny film będzie poświęcony półtorakom. Pokażę Państwu dość ciekawy temat do zbierania i opowiem troszeczkę kilka ciekawostek na temat zbierania półtoraków. No i zaczynamy. Udało mi się za cały okres zbierania monet udało mi się zebrać piękny zbiór trzykrajcarówek Karola II Padiebradowicza. Padiebradowicza, o, tak będzie prawidłowo. Udało mi się zebrać raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 takich pięknych monet, zaczynając od roku 1611, kończąc po rokiem 1616. Zbierałem takie drobniutkie odmiany i warianty tych monet, że nie może nawet pochwalić się takim zbiorem. Wydaje mi się, że nie każdy muzeum ma taki zbiór tych monet. I zbierałem te monety, kierując się takim czymś, że szukałem jakieś drobne takie różnice w tych monetach. Starałem się wybierać monety chociażby w stanie 2+.
2, a jeszcze lepiej jedynka, 1 minus. I zaraz za chwilę Państwu pokażę i opowiem o tych monetach. Także chciałbym kilka słów powiedzieć o Karolu II Padiebradowiczu. Był to książę ziębicki i oleśnicki. Także ten pan był starosta generalny Śląska od roku 1608 po 1617. Także on był jako książę oleśnicki od roku 1569 po 1617 rok, a także pełnił rolę regenta legnicko-brzeskiego, czyli był na stanowisku książę legnicko-brzeski w latach 1605-1609. Dane monety, które dzisiaj Państwu pokażę, najprawdopodobniej wybijano od roku 1611 po 1617. Chociaż za monetę z roku 1617 ja nie spotkałem jeszcze żadnej takiej monety, bo 28 stycznia ten władca zmarł i najprawdopodobniej nie zdążył wybić takiej monety. Gdyby ktoś z Państwa miał takie trzy krajcarówki Karola Padiebradowicza, ja bardzo bym chętnie odkupił od Państwa te trzy krajcarówki. Nie mam w tej chwili tylko roku 1615 i być może 1617, jeżeli taka moneta w ogóle była kiedyś wybita. Także być może i w wcześniejszych latach wybijano takie trzy krajcarówki z portretem władcy. Interesują mnie tylko monety z portretem władcy. Także kontynuując opowiadanie o tym władcu, chciałbym powiedzieć o tym, że on zdobył doświadczenie dworskie przy dworu Ferdynanda I Habsburga i Maksymiliana II Habsburga, a w roku 1587 cesarz Rudolf II Habsburg wysłał Karola II na elekcję do Warszawy, w której jednej z kandydatów na tron Polski był Maksymilian III Habsburg. O Maksymilianie III Habsburgu opowiadałem już w odcinku o bitwie pod Byczyną i o półtorakach olkuskich, trojakach olkuskich, przepraszam. Możecie sobie Państwo zobaczyć ten odcinek. Także powiem, że monety Rudolfa II Habsburga będą w kolejnych naszych odcinkach. Bardzo ciekawe odcinki będą poświęcone tym monetom. Jak widzicie Państwo, historia była tak mocno powiązana między sobą, że niby nie polskie monety, ale jednak polskie i bardzo mocno powiązane z Polską.
Także ten władca był słynny z tego, że on bardzo mocno rozwijał miasto Oleśnica oraz księstwo oleśnicko-ziębickie. W 1600 roku on wybudował kanał doprowadzający wodę do Oleśnicy i więc miasto od tej pory miało już wodociągi. To była rewelacja, to była rewolucja naukowa, techniczna i historyczna dla tego kraju, gdzie czerpano wodę w takich garnkach noszono, czy tam w wiaderkach noszono wodę, a od tej pory miasto Oleśnica miało już wodociągi na takim poziomie. Miasto malutkie stało się jak miasta najbardziej rozwijające się miasta Europy ówczesnej i duże miasta. Także wybudował młyny papiernicze i zbożowe na rzecz Oleśnicy w miejscowości Smardzowie. Oprócz tego od 1592 roku Karol II nadaje miastu przywilej handlu bydlem i od tej pory zaczyna się intensywny handel bydlem w Oleśnicy i okolicach. Mieszkańcy bogacili się w znacznym stopniu, handlując i uprawiając gospodarkę rolną, a także handlując bydlem i tkaninami. Także on wyrównał wyznanie katolickie, przyrównał do wyznania luterańskiego, nie było żadnych prześladowań religijnych od tamtego czasu. Także w roku 1593 on odnowił pracę drukarni miejskiej w Oleśnicy, a także w 1594 roku założył szkołę średnią nazywaną Gimnazjum Illustre. Także w tym samym roku, 1594, on po raz pierwszy na Śląsku i na pewno w Polsce założył bibliotekę łańcuchową przy kościele przyzamkowym. Czyli była to biblioteka, która wyglądała tak, że książki były pozapinane w łańcuchach, żeby nikt nie ukradł te książki, bo w tamtych czasach książka kosztowała ogromne pieniądze, za które można było kupić bodajże nawet wioskę lub kilka wiosek i bało się, żeby te książki nikt nie ukradł. A Karol Padiebradowicz zafundował budownictwo takiej szkoły i takiej biblioteki. No i więc A dał możliwość ludziom rozwijać się i uczyć się gramatyki w tamtych czasach, co trzeba oddać należne temu władcowi. No i teraz pokażę Państwu ten zbiór, który ja zgromadziłem za te wszystkie lata zbierania. Zobaczcie sobie, to rok 1611. Tutaj widzimy portret władcy w kryzie, takiej okrągłej kryzie. Na kolejnych monetach będą troszeczkę inne kształty tego władcy, a także położenie w ogóle tego portretu władcy na monecie. Napis w otoku Karol D. G. D. Mun et Ols, czyli Karol z łaski Bożej, władca oleśnicki, można tak to przetłumaczyć ten napis. Z tej strony widzimy pięciopolową tarczę herbową. Tarcza ta była używana w księstwie ziębicko-oleśnickim. Tutaj mamy dwa orły, takie jak orły śląskie na dzisiejszych herbach. Tutaj mamy tarcza, która składa się z takich czerwonych kratek. No i tutaj też jeszcze jedna tarcza. Te wszystkie tarcze stanowiły najważniejsze kraje księstwa Ziębicko-Oleśnickiego w tamtym czasie. No i napis w otoku, który też jest kontynuacją tego początkowego napisu tytulaturnego tego władcy. No i na końcu tego napisu skrócona data 611, czyli rok 1611, przy czym rok, ostatnie dwie cyfry zapisane w kształcie rzymskich jedynek. I taki krzyż jakby na jabłku królewskim po środku. To był u nas rok 1611 i pod tarczą zwróćcie uwagę, jaki herb mincerski, trzy gwiazdki na tej monecie. W ogóle nie wiem, czy być może nie mam w swojej kolekcji takich monet, które w ogóle nie opisane. Dopuszczam, że mogą być takie monety nieopisane w katalogach. Ale jak ktoś ma większą wiedzę, to proszę pisać, która z monet jest nieopisana i być może ktoś ma jeszcze inne monety, których ja nie mam. Tak, idziemy dalej. Kolejna moneta, też rok 1611, a tutaj już mamy Inny znak mincerski. Tutaj dwie gwiazdki i jeszcze coś. Najprawdopodobniej topór, ale nie jestem pewny do końca. Tak ta moneta wygląda. Jak widzicie, monetka nieczyszczona, z poleskiem menniczym. Monetka gięta. W tamtych czasach to sprawdzano takie monety na ząb. Jeżeli moneta nie pękała, to znaczy z dobrego kruszcu została wykonana i najprawdopodobniej jest monetą srebrną. No i tak w ten sposób sprawdzono daną monetę. Zobaczcie sobie portret władcy. Karol D. G. D. D. Muns et Ols. Piękna moneta z pięknym poleskiem. No i tutaj oznaczenie nominalu nie powiedziałem. Trójeczka, czyli trzy krajcary. Kolejna moneta to już nowy rok, 612. Tutaj herb taki jak na tym 611 roku, tylko data 6 1 Z, czyli 1612 rok. Portret władcy Kryza wydaje mi się, że ciut innego kształtu. Portret już niżej położony, bliżej do trójeczki. Moneta z fenomenalnym poleskiem menniczym. Piękna sztuka. Top pop, jakby ktoś robił grinding, to być może by dostała taką notę. I kropeczka kończy napis na rewersie. Też 1612 rok. Tak z pozoru trudno zobaczyć jakieś tam różnice, tak? Ale naprawdę te monety mają różnice. Ja tak nawet z pamięci już nie pamiętam, czym się różnią. Zaraz kolejne monety będę pokazywał. Ale to różnią się bodajże jakimiś takimi drobniutkimi drobnościami, tak? Dana moneta już ma zupełnie nowy typ portretu. Kryza jest prosta i więc od tej pory najczęściej wybijano monety z takim portretem władcy Oleśnickiego. Zobaczcie sobie, jaka piękna sztuka. Arcydzieło mincerskie moim zdaniem. Te monety wykonane z tak dobrego srebra, że królu Zygmuntu trzeba było pozazdrościć od monet oleśnickiego władcy. A tutaj już mamy zupełnie inną tarczę, znak mincerski. Widzicie tutaj jakieś, czy to topory, czy coś.
Niezrozumiały taki znak. 1612 rok. Trochę niedobita moneta, ale pomimo to ma połysk menniczy, jest w stanie około menniczym i dość często w tej mennicy oleśnickiej nie dobijano tę monetę tak porządnie, ale zdarzają się wyśmienite egzemplarze. Uważam też daną monetę w super stanie zachowania, tylko że słabo wybita. Zobaczcie sobie portret władcy w kryzie takiej okrągłej, maluteńkiej, jakby szuba taka. Dalej idziemy. Też 1612 rok. Zobaczcie, jak idealnie widać znak mincerski, jak idealnie widać tarczę herbową i napis. Też ta moneta tutaj gięta w tamtym czasie, bo ktoś nie ufał i sprawdzał, czy moneta jest oryginalna. A moneta jest naprawdę oryginalna. Zobaczcie sobie. Kryza już prosta. I tutaj jeszcze kawałeczek takiej kryzy okrągłej za głową władcy. Na poprzedniej monecie bodajże tego elementu nie było tutaj. Tak, idziemy dalej. 613 rok. Arcydzieło, sztuka mincerska. Mennicza, absolutnie mennicza moneta, idealnie wybita. Na rewersie zobaczmy sobie, jak wygląda awers. Awers też jest w super stanie. Zobaczcie, jak zachowane włosy, jak zachowana broda, wąsa władcy, nawet no wszystko widać na tej monecie i do takiego poziomu zbierania trzeba dążyć, na to trzeba zwracać uwagę podczas zbierania takich monet z tego okresu, nie tylko trzykrajcarówek, można także to stosować i do monet Zygmunta III Wazy, i do innych władców, na przykład monet Habsburgów. Zobaczcie sobie, jaki piękny egzemplarz. Idziemy dalej. 1613 rok. Wydaje mi się, że znak mincerski czuć inny niż poprzednio. Moneta też z polyskiem menniczym, też gięta kiedyś. I uwaga, jaki portret władcy. Też Super stanie zachowania. Tak? Trudno odróżnić taką monetę od poprzedniej monety, ale czymś te monety się różnią i dlatego ja ich zostawiłem w swoich zbiorach. W tej chwili już tak dokładnie nie pamiętam. Chyba że położeniem tego władcy na awersie. Chyba niżej lub wyżej położony. Ale to już tak nie pamiętam. Tak, 613 rok jeszcze raz. Bez kropki po roku. Gięta moneta. Wady takie blachy. Typowe dla monet oleśnickich. No i portret władcy w prostej kryzie. Głowa władcy, forma głowy władcy też się różniła i ja tak wytypowałem sobie i tak te monety zostawiłem w swoich zbiorach jak monety odmienne, jak warianty monety z danego roku. 1613 rok. Zobaczcie, tutaj jak dobrze wybity ten znak mincerski. Najprawdopodobniej to siekiera i literka S. Raz siekiera i drugi raz siekiera. Ja nie znam, co oznaczają te znaki mincerskie, bo nie mam katalogu. Gdyby ktoś miał taki katalog, to możecie mi sprezentować lub dać link, gdzie można taki katalog ściągnąć, bo do tej pory nie korzystam z katalogów, bo nie miałem gdzie kupić takie katalogi, a chętnie bym nabył taki katalog. Zobaczcie sobie. Połysk menniczy, złotawa taka patyna. Moneta oczywiście, że nie czyszczona, ale jakość wykonania tego portreta, tego władcy mnie po prostu kiedyś zachwyciła i dlatego zacząłem zbierać tę monetę. No, nie do końca dlatego, a zacząłem zbierać, bo mieszkam rzut bereta od Oleśnicy, a także część mojej rodziny mieszka w Ziębicach, osiedliła się po wojnie w Ziębicach. Także te monety bardzo mi bliskie do... Także podobają mi się. Jako numizmat oceniam jakość wykonania tych monet na bardzo wysokim poziomie i polecam do zbierania każdemu, kto ma taką możliwość. Kiedyś te monety można było nabyć o wiele taniej niż teraz, ale <clears throat> ceny na monety zawsze rosną i o tym trzeba pamiętać. Nie przegapić okazji do kupienia pięknych monet. Zobaczcie sobie, jaki znak mincerski.
Jak grubo i pięknie wybity 614 rok. Co tutaj władca? Też kryza prosta. Idealnie wybity portret władcy. Jak widzicie, na każdej z tych monet władca idealnie został wybity. No i ostatnia monetka z mojej kolekcji trzy krajcarówek oleśnickich Karola II Padiebradowicza. To 1616 rok. Tutaj w ogóle już znak mincerski został zastąpiony chyba literkami i siekiera na pewno, że w prawą stronę. Trudno mi powiedzieć. Jeszcze 15 rok spotkałem czas od czasu na aukcjach numizmatycznych, ale była w tak tragicznym stanie, że ja sobie odpuszczałem i nie kupowałem do kolekcji. Ta moneta trochę słabo zachowana na awersie, ale natomiast na rewersie jest dość dobrze zachowana moneta. No i nie miałem 16 roku, dlatego zostawiłem sobie w zbiorach 16 rok. Także gdyby ktoś z Państwa miał takie monety, to ja bym chętnie odkupił, czy być może ktoś mi w prezencie by dał takie monety oleśnickie, nie tylko trzy krajcarówki, a nawet jednokrajcarówki, czy tam fenigi, czy jakieś inne nominały, czy frakcje monet. Ja bym chętnie odkupił takie monety, czy dostał jako prezent od Was na rzecz rozbudowy mojego kanału na YouTube. Zobaczcie sobie, jeszcze na końcu pokażę, żebyście wiedzieli, jaki rozmiar ta moneta miała w porównaniu do dzisiejszej złotówki, ale jest o wiele cieńsza, cieniuteńka w porównaniu do dzisiejszej złotówki. Waga tych trzykrajcarówek od 1,2 gramy do 1,9 gram. Różnią się te monety, ja wszystkie tam zbadałem, sprawdzałem ja na wagach, ale każda z tych monet jest monetą oryginalną. I to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję, że jesteście na Skarbcu Króla. Ogromnie Wam dziękuję, że wspieracie mój kanał. Chciałbym też podziękować za wszystkie subskrypcje i zachęcić do tego, abyście wciąż subskrybowali mój kanał. Dziękuję za każdy kciuk w górę i przypominam Wam o dzwoneczku, który znowu przypomni o naszych nowych odcinkach. Gdybyście chcieli się ze mną skontaktować, to najprościej zrobić to przez skarbieckrola@gmail.com.
Adres mojej skrzynki podam w opisie do danego filmu. Także podam link, kiedyś oglądałem ciekawy film o granicach księstwa Ziębicko-Oleśnickiego. Zachęcam do obejrzenia i tego filmu innego autora. Wszystkim życzę udanych i przemyślanych zakupów numizmatycznych, dużo zdrowia, żeby nikt z Was nigdy nie chorował, ani w Waszej rodzinie, żeby nikt nie chorował. I do zobaczenia na Skarbcu Króla.